Witam Was w drugim odcinku z mojej podróży do Brazylii, ale muszę zacząć tutaj od małego ogłoszenia. Jest godzina 5:30, jakaś 5:10 wróciliśmy do pokoju. Tak, zapowiadałem, że wstaniemy wcześniej i wstaliśmy wcześniej, bo jest historia genialna, nie uwierzycie mi w nią, ale wstaliśmy o 4:00, 4:30 wyszliśmy i tak patrzymy, no mamy 2:40, wschód jest 6 coś, no to nie zdążymy, żeby tak sobie przejść cały dystans. I całe szczęście. I zamówiliśmy Ubera, żeby sobie podjechać jak 2,5 km, żeby po prostu te 5 przejść już z buta i zdążyć po prostu idealnie na wschód słońca, tam na Chrystusa. No i jedziemy, jedziemy, się robi tak coraz ciemniej, coraz mniej ciekawa okolica, no i wysiadamy. I to właśnie była ta trasa, bo patrzyłem, którą byśmy szli z buta, żeby iść dokładnie, jechać dokładnie tą samą. No i wysiadamy. I się okazuje, że to nie była <laughs> bezpieczna dzielnica, tylko to była fawela. Ale tak przeszliśmy 50 metrów, myślałem, no, Michał mówi, że zawracamy. No to mówię, no dobra, no ja tak chciałem jeszcze iść, bo jestem głupi. No i zawróciliśmy. I jeszcze ten taksówkarz sobie nawracał i mówimy, no to żeby nas zabrał, że już zamawiam kurs. On coś tam macha, macha i jedzie szybko w dół. I to już była lampka zapalna. Patrzę, nie da się nic zamówić. Jest tylko jakiś, nie wiem, ikonka skutera, po prostu nie da się zamówić stąd kursów. I tak druga lampka, chyba coś nie tak. Ogólnie, jeśli chodzi o życie w tym miejscu, no to dużo było ludzi, gwarno, 5 rano. Bardzo dużo ludzi, szumnie i tak dalej, no życie się w miarę toczyło. No i idziemy sobie już w dół, mówimy, no zejdziemy tam w dół, bo to było na górę, trzeba było jakby iść do przodu, to było w górę, jak w faweli. A żeby iść w dół, no się jakby wychodziło stamtąd. No i idziemy, idziemy tak z 400-500 metrów, tak już mówimy, że no to jest chyba fawela, ale trzeba wyjść i tak dalej. Już się wydawało, wiecie, że już jest tak w miarę bezpiecznie, ale to dalej była fawela, się okazuje. No i myślę, dobra, to było głupie bardzo, nie róbcie tego. Mówię, dobra, Michał, zasłoń mnie trochę, ja wyciągnę szybko, miałem kamerę w ręku, to szybko ją odpalę, nagram sobie, wiecie, takie 3-4 sekundy, jak idziemy, że jesteśmy w takim miejscu. I tyle. I wiecie, bez głosu tą klapkę taką od kamery obróciłem, żeby nie wystawała poza obrys, żeby się tak nie rzucało, nic nie mówiłem, gaszę, już chcę, wiesz, zakrywać i nagle podchodzi jakiś gość, taki wkurzony dosyć. No i już wiedziałem, że to, co zrobiłem, nie było, kurczę, mądre. To było bardzo głupie. Podchodzi i mówi coś w tym stylu, że tu nagrałem coś tam i że kamera, kamera. Ja tak sobie skojarzyłem, że oglądałem sporo filmów o fawelach, że oni po prostu chcą, żeby usuwać te filmy. No to pierwsze, co mu pokazuje, podgląd i szybko, że delete, on coś tam się tam nie za bardzo na początku zrozumiał, to mu pokazywałem, wiecie, klipy do przodu jakby na podglądzie i do tyłu, w sensie, że na lewo i na prawo, czyli te jakby pierwsze nagrane na karcie, że to tam Polska i tak dalej, i te na lewo, czyli po prostu poprzedni klip. No i te dwa były takie z Copacabany, ale takie ciemne, więc no, mógł nie wiedzieć, ale nie chciałem to kasować, pokazuję jeszcze w dół, że tutaj wiecie, pikania, czuraskaria i tak dalej, sobie jedzonko w restauracji jesteśmy. No się trochę uspokoił, uspokoił i już jest okej. Ale co jest w tym najważniejsze, że brzmiał tak przekonująco ten gość. Na początku w ręce, a później tak wiecie, pod pachą, o tu, tak sobie przytrzymywał łokciem, miał broń taką normalnie, wiecie, nie żadną zabawkową czy coś w tym stylu, jakiegoś straszaka gazowego czy coś, tylko normalnie jakiś czy coś w tym stylu, nie znam się do końca. Był bardzo przekonujący, ale udało mi się z nim, oczywiście biegle po portugalsku bardzo szybko, ja mu coś tam 5 słów po portugalsku, coś po angielsku, gestykuluję, pokazuję, wiecie, jakieś losowe słowa, ale się dogadaliśmy, usunąłem, powiedział, że okej, machnął, nawet się chyba takiego pół uśmiechu na koniec wydał ze swojej twarzy. No i się rozeszliśmy, poszliśmy szybko w dół. Szliśmy jeszcze tak, nie wiem, z 500 metrów w dół, ale już pierwsze, wiecie, takie większe skrzyżowanie. Patrol policji sobie stał, bo do faweli nie mają wstępu i całe szczęście, już było wszystko ok. Duży kamień <laughs> z serca spadł. Skończyło się to bardzo dobrze. Sprzętu nie straciłem, ani zdrowia, życia, nic. Wszystko jest ok. Taka ciekawostka, ani przez chwilę, nie licząc tego pierwszego słowa kamera, nie wyczuliśmy, że chce nam coś zabrać, okraść, wiecie. Tylko i wyłącznie chodziło o to, żeby po prostu nie nagrywać tych fawel, że to po prostu jest ich miejsce i nie można tam nic nagrywać, robić zdjęć i tak dalej. Po prostu ani tam policja nie ma wstępu, turyści mogą chodzić, ludzie mogą chodzić, wiadomo. Póki żeśmy nie wyciągnąłem tej kamery, to szczerze mówiąc było ok. No było tak, wiecie, nieprzyjemnie, jeśli chodzi o okolice, człowiek sobie tam do głowy jakieś dziwne rzeczy wkładał. No przeżycie ogromne, no i popełniłem głupotę i się chcę do tego przyznać, bo to nie ma co udawać, że takie coś nie miało miejsca. Nie wiem, czy mi uwierzycie, bo to jest historia, gdzie jakby ktoś mi to opowiadał, to sam bym pewnie mu nie uwierzył. Troszkę plany się zmieniły, ale Chrystus Odkupiciel zaraz wleci na wschodzie słońca. Za 10 szósta rano, a tutaj już się robi jasno. Fioletowo-różowe niebo, spoko to wygląda. Wsiadamy do Ubera i jedziemy w miarę możliwości jak najbliżej Chrystusa tym razem. Już jesteśmy prawie przy Chrystusie, podjechaliśmy dosyć w sumie większą drogę po tej historii. No powiem tak, że no nie było to planowane wtedy. Jakbym wiedział, że jestem w faweli, to bym nie wysiadł z tego Ubera, ale żeśmy się już wysiedliśmy, no i było tak, że już było za późno, bo już chłop nie chciał nas zabrać. Jak najszybciej stamtąd wyjść i wyszło jak wyszło. Tu jest taki pierwszy punkt widokowy. I śmigamy teraz już pod pomnik Chrystusa. Sytuacja wygląda tak, że dopiero od 7:30 jest otwarta brama, więc musimy godzinkę poczekać i będzie można tam wejść, bo kolejka jest od 8, a od 7:30 brama jest otwarta, że można pieszo sobie wejść. Więc czekamy godzinę i będziemy tam wbijać na górę. Mamy chyba jakieś 600 metrów do przejścia, coś takiego jeszcze. Idziemy drogą asfaltową, ale w takim bardzo zalesionym terenie. Była też opcja pójścia takim szlakiem przez dżunglę, ale <laughs> poczytaliśmy napisy i zrezygnowaliśmy, uznaliśmy, że lepiej tą betonową drogą po prostu. Też jest dziko. Myślę, że 30 minut max po prostu. Raczej coś takiego. Tak się to prezentuje. Także jest tutaj opcja wjechania kolejką. Sporo ludzi. Jakby była kolejka do biletów, no to naprawdę już o tej 7 rano. Bardzo sporo ludzi czekało, żeby kupić taki bilet. My też się ustawiliśmy w kolejce, <laughs> ale się okazało, że wejście jest darmowe tutaj z buta, że płaci się tylko za kolejkę. Dobra, wchodzimy i raporcik przed samą górą albo na górze zdam, jak to wygląda. No już parno jest strasznie, jest stopni, nie wiem w sumie ile, bo aktywność sobie na zegarku odpaliłem, a tak myślę, że z 28 jest teraz już. 1,5 kilometra za nami, ogromna szansa, że to <laughs> dopiero połowa drogi. O, już ze mnie to cieknie, koszulka to po prostu można ją wyciskać. Chwilka odpoczynku i lecimy dalej. Jak widzicie, okularek paruje, ale to standard przy wysiłku. No, muszę wycieraczki zamontować. Mam nadzieję, że się widzimy na górze. Się okazuje, że jednak 25 zł trzeba zapłacić i tak, i tak przy wejściu tutaj już na samej górze praktycznie. Tu jest przystanek kolejki. Stoi mapa.
I coś jedzą, jakieś owoce. O, widać w ruchu teraz. Tylko ten pan w białym nas dzieli i te piękne schody jesteśmy. Mgła jest sowita, jak widzicie, ale to w niczym nie przeszkodzi. Mgła powinna zaraz opaść. Taką mam nadzieję przynajmniej. Teraz trzeba się jeszcze wdrapać na samą górę. To już schody takie, jak wiecie, jak w Filadelfii, jak Rocky wchodził na sam koniec, więc to już przyjemne zmęczenie, tu już człowiek widzi już efekt finalny, więc jest super. I sobie musicie wyobrazić, że za mną jest panorama miasta. Przed nami Chrystus, ale taka mgła, że tylko jego cień widać. Ludzi aż tak wiele nie ma, ale mgła ogromna. Ale zaraz, mam nadzieję, przejdzie. Jest 8 rano, więc teoretycznie, jak żeśmy wczoraj przyjeżdżali tutaj taksówku, to jeszcze około 9 była taka mgiełka, więc trochę czasu i powinno być lepiej, myślę.
A few moments later.
Szczerze to się wydaje aż niemożliwe. Dosłownie w minutę nagle wszystko się zrobiło dookoła jasne. Tak szybko, że się nie spodziewałem. Ja mówiłem chwilę temu do chłopaków, że godzina może jeszcze czy coś, ale nagle się zrobiło w miarę przejrzyście. Tylko jedna strona jeszcze została taka słabo widoczna, ale tak to jest po prostu wszystko. W tle widać Marakanę. Ogólnie widok się zrobił naprawdę fantastyczny. Super to wygląda. Warto było czekać około godzinki 15, godzinki 20. Jak najbardziej opłacało się to zrobić. Zdecydowanie. Nagle słoneczko wyszło i jest po prostu przepięknie. To ciekawe, jak widzicie, mgła jest z powrotem. Minęło 5 minut, jak się w minutę zrobiło jasno, słonecznie i przejrzyście, a teraz już Chrystusa z powrotem ledwo widać. Całość może 5-10 minut trwała. Także opłaca się czekać. Jak jesteście w takiej sytuacji, trzeba czekać. Myśmy te godziny 15 tutaj posiedzieli sobie po prostu, ja już później usiadłem na podłodze na chwilę nawet i wszyscy czekali. Spytałem się właśnie po portugalsku, napisałem na telefonie, Google Translate pokazałem mu, czy właśnie warto czekać, czy w przeciągu godziny lub dwóch się przejechać. Powiedział, że tak. Rzeczywiście on z jakąś tam grupą stał i czekał.
No i był ten moment idealny i warto naprawdę wyczekać ten moment. Szybko zrobić zdjęcie, rzucić się, po prostu nie patrzeć na innych, szybko sobie nagrać, zrobić zdjęcie, bo to mówię 5 minut czy 10 i z powrotem za mną Jezus Chrystus, którego już nawet nie widać. Małpa ukradła kubki po soku jakimś i sobie rozdziera kubki, wylizuje słodki soczek. Schodzimy na dół, o nawet pięknie plecy Chrystusa Odkupiciela widać za mną. Fenomenalne miejsce i warto było czekać. Ja jestem bardzo zadowolony. To był jeden z głównych powodów, że chciałem właśnie do Rio, do Brazylii. Po prostu zobaczyć to na żywo, tą panoramę, to jak to jest na tym wzgórzu, wdrapać się. Mega, jestem mega zadowolony. Już nawet pomijając dzisiejsze poranne przygody, ale no, trzeba doświadczać i się nie zrażać i wyciągać cenne lekcje.
Jakie przygody.
Na pewno już następnym razem, jak będziemy wiedzieć, że jest to chyba fawela, to nie będziemy tego sprawdzać. <laughs> Tylko po prostu na pewno nie z aparatem.
Na pewno nie aparatem.
Przede wszystkim wydaje mi się, że głównym problemem, że ja szedłem tak z nim w ręku. Nieważne, że wyłączony, więc to była ta kwestia. A to już mniejsza. Było, minęło. Teraz trzeba zejść na dół i jakieś śniadanko. To jest najważniejsze. Sporo tych małp ogólnie. Tych małp to bardzo dużo. Tutaj sobie hasają. Już z 5 obok siebie widzimy. Wreszcie usiadliśmy, wreszcie zjemy coś. Jesteśmy tak głodni. Prawie 7, no już 7,5 godziny, zanim dostaniemy, to będzie 8 godzin bez jedzenia od wstania. Także no już jest ciężko.
78 pięter w górę.
Tak, jestem odwodniony. Jesteśmy w tej samej knajpce co wczoraj, ale już zamówiliśmy coś lepszego.
To jest Porto Alegre.
Ja troszkę zaszalałem, 3 dania, ale one są bardzo małe porcje.
To jest chyba taka ta stolica stanu Porto Alegre.
I 2 soki bycze, arbuz i kokos. Jestem ciekaw jak ten kokos, czy to jest woda z kokosa, czy to jest taki, wiecie, zmielony i będzie taki kremowy.
Spora część liczącego 1,5 miliona mieszkańców miasta wpuszczano.
I mam nadzieję, że to będzie taki, wiecie, kremowy kokos.
No to jak wino, czerwone wino.
Wleciały już soczki. Guawa taka sama jak wczoraj, bo były problemy z innymi owocami.
Dobre. Dobre. Dobre, bo jest kwaśne.
Chyba 3 razy zmieniałem zamówienie, bo pani tylko wracała i mówiła, że no, że niestety nie mamy takiego owocu.
Dobre. Próbujesz, Patryczek? No chory to na koniec. No. Dobra.
I tu arbuz. Od chłopaków wczoraj próbowałem, to był przepyszny. Dosłownie arbuz, wyciągnięte pestki z niego, petarda, to jest dyszka jak nic.
Daj swoją opinię.
Super gasi pragnienie. Tak, bo wczoraj Michał to powiedział i dokładnie się podpisuje dwoma ręcoma z nim. Na pierwsze danie taki omlecik, jak widzicie mała porcja, a tak śniadaniowo. Testujemy omlet, no nic szczególnego, także nie spodziewałem się tutaj pościgów i wybuchów.
Na Dobry chyba miałem.
Omlet naprawdę spoko, brakuje trochę soli, ale soli tutaj nie ma. Jest cukier, jest słodzik, ale soli nie ma.
Kokosy po prostu.
Nie no, sal to chyba sól.
No, dobra, to jest sól.
Też dobrze.
Posolone 7,5, myślę, może 8, całkiem spoko. Bardzo duża ilość sera, to jest ewidentnie na plus. Teraz to się nazywa chorizo steak. Do tego jest ryż z takimi dodatkami typu groszek.
Dobra.
Oprócz tego mamy jeszcze coś, co myśleliśmy z Patrykiem, że to są placki ziemniaczane, a to są takie po prostu chipsy w czosnku i w rozmarynie.
Dobry obiad zjadł. Dobra, mamy.
Na pierwszy rzut bierzemy ziemniaki.
Nie no, nie zjesz tego, nie ma.
Pomożemy mu.
Co ty
Dwa razy ryż wziąłeś, dwa razy frytki. Nie zakładam się, bo ty jesteś...
No właśnie.
Wziąłeś steka, gulasz.
To się zakładasz czy nie? No to nie mów, nie bluźnij w takim razie. Ziemniaczki naprawdę spoko. Po takim wysiłku jestem tak głodny. Człowiek po prostu jak zwierzę. 8 godzin przegłodzony. Do tego jeszcze kwestia tego, że duży wysiłek. No, jakiś chyba tłusty kawałek mam. Sosik Mediteran, czyli śródziemnomorski. Taka oliwa z oliwkami i pomidorem po prostu. To jest do mięsa. Ale polanie tego mięsa tłustego jeszcze oliwą to chyba nie jest najlepszy pomysł. Mięso bardzo dobre. Myślę, że 8,5. Teraz testujemy ryż. Tak jest jajko, bekon, groszek. Ryż jest naprawdę fajny. Smakuje mi.
Te ziemniaczki.
Myślę, że ósemeczka. Naprawdę fajny, taki smażony ryż to jest po prostu, z właśnie dodatkami. Teraz, moi drodzy, mamy ostatnią pozycję w moim menu. Jest to gulasz z wołowiną. Do tego jest ryż i frytki. Najpierw samo mięso z sosem. No, siada. Myślę, że dziewiątka. Bardzo dobre. Ciekawą rzeczą jest to, że oni łączą dwa dodatki węglowodanowe, czyli ryż, frytki, ziemniaki takie chipsowate z ryżem.
My dużo lepsze wszystko jest niż wczoraj.
Dwa dodatki węglowodanowe, co jest raczej u nas takie rzadkie. Ale ogólnie bardzo na plus. Cieszę się, że nie wziąłem jakichś bułek jak wczoraj, bo one były takie, no gorsze niż to po prostu. Jedzenie było naprawdę spoko, tym razem lepsze niż wczoraj, ale lepsze dania po prostu wybrałem. Potrzebuję dużej dawki energii, no bo jednak strasznie męczący dzisiaj był poranek, więc zaraz się to przetrawi i będzie dobrze. Jesteśmy zmęczeni strasznie, no ja to powiem głównie za siebie, no ja to bardzo zmęczony, ale zaraz chwilę odpoczynku i lecimy na plażę sobie chwilę posiedzieć. Znaleźliśmy jakiś pełnoprawny, ogromny market. O, jest tutaj fajna rzecz. Chyba to biorę. Fanta o smaku guarany. Bierzemy fantę i coś jeszcze wymyślę zaraz fajnego i buteleczkę wody. No, tak spodziewałem się jakiegoś małego syfiastego marketu, a to jest naprawdę potężny sklep. Patryk wypatrzył, dla niego brawa. Jest tu dosłownie wszystko. A wyglądał w miarę niepozornie. Zrobiłem szybkie zakupy. Kupiłem sobie mango, 1,5-litrową wodę, tą puszeczkę tej fanty o smaku guarany oraz takie, nie wiem, to chyba orzeszki albo coś orzeszkopodobne, takie mikrochrupki, ale wydaje mi się, że to są orzeszki o smaku sera. I za całość zapłaciłem 12 zł, więc uważam, że bardzo mało. Taka naprawdę sympatyczna cena. Idziemy się przejść na plażę. Chwila odpoczynku była i teraz czas pozwiedzać Copacabanę, tym razem w słońcu. No jest już chłodniej, przyjemniej, 20 jakieś 8 stopni, 27, 28, także jak na tutejsze warunki jest naprawdę sympatycznie. Tutaj ciekawostka, wąż jest nacięty, żeby było dookoła mokro. Bo jak jest większe słońce, no to piasek jest naprawdę bardzo gorący. Tak się idzie po takim, wiecie, przyjemnym, zimnym piasku. Także no co mam powiedzieć, Copacabana, piękna sprawa. Idziemy do wody, pokąpię się. Może jakiś sport wodny się uda, ale duże fale i silny dosyć wiatr jest, więc może być to problem. Zobaczymy.
Let's go! Yep.
Powiem tak, woda jest fantastyczna, duże fale, naprawdę fenomenalne, fenomenalne doświadczenie. Super woda, można było trochę ponurkować. Walczyłem, żeby GoPro nie zgubić, ale chyba wyszło ok. No, jak jestem fanem takiego plażowania, ale tak sobie, wiecie, kilka godzinek, no kilka godzinek, będziemy tutaj pewnie 2 godziny max, albo nawet mniej, ale myślę, że tak na chwilkę sobie pójść, warto się przełamać, naprawdę sympatycznie jest. Ludzie noszą drinki, sprzedają. One są takiego niewiadomego pochodzenia, ale raczej wydaje mi się, że raczej jakby to było coś podejrzanego, to by tutaj policja wjeżdżała i wydaje mi się, że, znaczy może to jest naiwne myślenie, że raczej są bezpieczne. Ludzie to kupują, jak widziałem. My nie kupujemy, żeby nie było, ale no, dużo takich rzeczy. Jakiś nawet chłop z grillem chodził, sporo tego typu rzeczy. Słońce już zaszło, ale dalej jest taki teraz przyjemny wiaterek, nawet <laughs> da się funkcjonować. Idziemy na kolację i jedna właśnie ciekawostka odnośnie tej faweli, co byliśmy dzisiaj z Michałem przez przypadek. To ta fawela się nazywała fawela Tabajara. I o co chodzi ogólnie z fawelami? No fawele są różne, część jest otwartych właśnie na turystów, tylko że bardziej z przewodnikami w ciągu dnia i też nie można nagrywać. Myśmy byli o 5 rano, to już jest nierozsądne, ale wracając do meritum. Wracaliśmy taksówką z tej góry, z Chrystusa Odkupiciela, bo tam się jakby część schodziło w dół, 2,5 km żeśmy wchodzili w górę. No i później tam jeszcze było tak trzeba 4-5 km i nie dało opcji Ubera, więc taksówkarz, który się okazało, że nie jest taksówkarzem, bo taksówkarze nie chcieli za tą cenę, tylko zawołali jakiegoś gościa, który się okazało jest przewodnikiem, między innymi po fawelach. No i on nas zawiózł za 100 reali pod hotel. Super gość, rozmawiałem z nim, bo siedziałem z przodu. 5 słów po portugalsku, coś po angielsku, coś tam z Google Translate tłumaczone. Komunikowaliśmy się normalnie, nie wiem jakim cudem, ale normalnie się rozumieliśmy w miarę. Przy każdej tej faweli, w szczególności tych turystycznych, czyli na przykład na południowej części Rio, tam są głównie te takie, gdzie jest w miarę spoko, że turyści mogą wchodzić, na przykład z przewodnikami, no to zawsze stoi policja na sygnałach, tam jest jakaś kontrola. Wiadomo, że już do samych faweli policja nie ma wstępu, bo to jest jakby poza prawem, można tak powiedzieć. Tam już rządzi prawo <laughs> ulicy bardziej. No i też mi się wydaje, że oni nie mogą za bardzo nic robić tym turystom, no bo jakby wiadomo, że Brazylia, że jest turystyki, w szczególności tutaj Rio de Janeiro, <clears throat> jakby było popularne, że turyści mogą zginąć, no to miasto, kraj dużo by na tym tracił. Wtedy obstawiam, że byłaby akcja typu karabinieri, czy jakieś wojsko, czy policja po prostu tam wjeżdżała i robiła jakieś czystki. Wydaje mi się, że tutaj obydwie strony, i władze lokalne, i ludzie w fawelach raczej wolą, żeby nie było czegoś takiego, żeby raczej było w porządku, żeby tam turyści raz na jakiś czas byli, coś wiecie, aby nie nagrywać, bo wiadomo, że tam jest handel na przykład, więc żeby po prostu ci ludzie, którzy handlują, dealerzy czy handlarze, jak to woli to nazywać, no to żeby oni po prostu nie byli uwiecznieni na jakichś filmach, nagraniach, no jest taki absolutny, całkowity zakaz nagrywania czegokolwiek, no i <laughs> nie można tego zlewać. Nie można tego zlewać absolutnie. I jeszcze wracając, właśnie jak rozmawiałem z tym taksówkarzem, to się właśnie na początku spytałem, pokazałem mu na mapie to miejsce, to podał mi ją nazwę, że to Tabajara. No i się spytałem, czy tam jest bardzo niebezpiecznie. No powiedział, że jest niebezpiecznie. To nie były przelewki, ale tak jak mówię, moim zdaniem nie było aż takiego ryzyka. Był straszak i tylko w jakiejś ostateczności jest używana w kontekście turystów oczywiście, w momencie, gdy zrobicie coś głupiego, czyli jakoś agresywnie zareagujecie, zaczniecie, wiecie, zaprzeczać. Chłop był taki dosyć nabuzowany, więc każda taka impulsywna reakcja z naszej strony mogłaby się skończyć jego impulsywną reakcją, tak? Więc takie wytłumaczenie się, zrobienie tego typu kasacja filmu, pokazanie, takie, wiecie, pobieżne pokazanie karty pamięci na kamerze, czy aby na pewno jest to usunięte, ale na przykład telefon już tam nie sprawdzał, ale no nie mieliśmy nic na telefonach. Też, wiecie, mogło być tak, że nas bardziej śledzili, wcześniej ktoś patrzył, że ktoś dał jakiś cynk, bo tam sporo ludzi sobie siedziało na krzesełkach o 5 rano, piło jakieś tam napoje, trudno powiedzieć, co to było. Ta fawela tak naprawdę, może być taki miejski monitoring, to miała 2-4 na dobę, no bo to byli raczej ludzie nie co wstali, tylko co jeszcze nie poszli spać. Temperaturka całkiem sympatyczna, około 25 stopni teraz. Nawet da się funkcjonować i iść takim nie za bardzo spoconym, także jest to miła odskocznia. Kurwa, jak się nazywały te kulki? Pamiętasz?
Mocy, kurwa, nie mam pojęcia.
Nie, boksinia, jak to tak. Mam takie oto kulki, to jest Bolinhos de Arroz. Jest tutaj w tym lokalu bardzo dużo tego rodzaju. Pani klasycznie mówi tylko po portugalsku. Porozumieć się było ciężko, więc z jakim one są nadzieniem? Nie wiem. Widzę, że są oblane sosem pomidorowym, ale bardzo ładnie podane na takiej płytce, <laughs> można powiedzieć. Taka, wiecie, resztka, jak ktoś wykańcza łazienkę, to mniej więcej tak to jest podane na takim talerzyku śmiesznym z płytki. Przekładam na talerz sobie jedną kulę mocy. Na pewno jest ser. Szczerze, to bardzo dobre. Ten sos jest słodki, jest dużo sera, panierka, tłuszcz, jest też jakieś nadzienie. Ono jest chyba mięsne, ale nie umiem go nazwać, nie wiem, co to jest dokładnie, ale bardzo dobre. Szczerze, w smaku są pyszne. Daję 9. Naprawdę fajne. Chłopaki zamówili sobie mini burgery, mieli takich 6 i się wymieniliśmy. Ja im oddałem jedną kulkę, oni mi dali takiego mini burgerka. Stestujemy, co to jest. Mówią, że bardzo dobry. Mięso takie well done, to jest za bardzo usmażone moim zdaniem, ale nie wiem, czy ono nie jest z głębokiego tłuszczu, mam takie wrażenie. Ale burger fajny. Myślę, że ósemeczka będzie. Tu mam jeszcze od Patryka taką kulkę z taką nóżką, jak widzicie. Ale ta nóżka to się po prostu wyciąga. To jest taka ozdoba tylko. To jest z serem, z kurczakiem. I z czym jeszcze, Patryk?
Sery kurczak taki, no. Taki pieróg jakby, wiesz, faszerowany.
Testujemy. Ja tu wyczułam ziemniaki.
Może być pire ziemniaczane.
Takie pire ziemniaczane, w środku kurczak, zapanierowane bułką tartą i w głęboki tłuszcz. Fajne, ale zapychające trochę.
Ten kurczak, nie?
No myślę, że 7 bym dał. Trochę mulące jest. To jest tam, tak, sosik by się przydał do tego.
A oni galaretkę dali.
Mamy jeszcze galaretkę. Jest to galaretka o smaku sweet chili. To jest taki, wiecie, chamski sos sweet chili, żelatyna i mamy galaretkę. Dokładnie taki smak. Jest to brazylijski gulasz. Jest takim pieczywkiem, takimi pitami można powiedzieć. Takie pity do tego. Jest to w sosie.
Całkiem spoko to wygląda. No i ocenimy smak. Bardzo słone, mięsne, paprykowe. Te kulki to są jakieś kawałki mięsa. Nie wiem, z czego to jest, szczerze mówiąc. Sądząc po obślizgłej konsystencji w środku, to jest chyba okra, tak mi się wydaje. No i w gulaszu jest normalnie mięcho. Fajny, ale słony bardzo. To jest za słony moim zdaniem. Nie wiem w sumie, jak to ocenić, bo ta sól jest za duża. No wydaje mi się, że gdyby to nie było tak przesolone, to by była taka mocna ósemka. Ale przez to, że jest zasłone, to jest taka szóstka. No po prostu jak ja lubię sól, to jest dla mnie zasłone. Szama całkiem spoko, ale już tych serów, panierek, tłuszczy, po prostu już człowiek ma troszeczkę za dużo. No i mnie trochę przyblokowało, a gulasz miałem tak ostro zasłony. Pierwszy gryz już był zasłony, a im dalej się je, tym jeszcze bardziej człowiek nasyca tą solą. No i nie zjadłem. Powiedziałem pani, za pomocą Google tłumacza oczywiście, <laughs> że zasłonę. Nie zgodziła się z moją opinią. No nie wiem, chyba nie jadło tego, więc no nie wiem, nie wnikam w to. Jestem padnięty dzisiaj. Bardzo aktywny dzień. Jeśli chodzi o kroki, to 21,5 tysiąca kroków mam na ten moment, a jeszcze musimy dojść do hotelu, więc jakieś 23,5 tysiąca kroków powinno być, coś takiego. Bo aktywnych kalorii mam już ponad 2600, więc naprawdę <laughs> potężny wynik jak na jeden dzień. 2600 aktywnych, ale to dobrze, bo się dużo je, choć kolacja w moim wykonaniu dzisiaj uboga była, ale no, to mi na pewno nie zaszkodzi. <laughs> To jestem spokojny, to mi na pewno nie zaszkodzi. Ja sobie pojadłem dzisiaj na śniadanie dużo. Chłopaki już poszli do hotelu, tu idziemy właśnie sobie wzdłuż Copacabany, ale ja postanowiłem przejść troszeczkę sobie tak dłużej i nie iść jakby tą naszą stroną drogi, czyli od strony miasta, znaczy od strony miasta, po prostu po drugiej stronie ulicy, a wbrew pozorom przejście przez tą długą drogę Avenida Atlantica to nie jest takie proste, bo są bardzo długie światło, już z 5 minut przechodziłem w drugą stronę. Oni już chcieli pójść do pokoju, więc sobie idę teraz wzdłuż samego piaseczku. To są jakieś, wiecie, fajne bary, jakaś muzyczka gra, plaże, piłka siatkowa, taka wiesz, plażóweczka. Chyba dla nich dzisiaj jest trochę chłodno, mam takie wrażenie, bo dla mnie jest w miarę przyjemnie, to dla nich może być w miarę chłodno. Ogólnie bardzo dużo ludzi uprawia tutaj sport. Bardzo dużo ludzi biega, bardzo dużo ludzi jeździ na rowerze i też bardzo dużo ludzi chodzi na siłownię, bo jeśli chodzi o zbudowanych Brazylijczyków, takich wiecie, w dobrej formie fizycznej, tacy naprawdę szerocy w barach, duży biceps, triceps, klata, to jest bardzo dużo. Tak się śmieję, że sami sterydziarze ci Brazylijczycy, ale widać, że dbają o swoje ciało, ale też jest trochę takich, wiecie, no jak to bywa w sumie najczęściej, że jest od skrajności w skrajność. Dużo takich puszystych mężczyzn, ale mam wrażenie, że trochę więcej kobiet, ale to jest ta inna świadomość ciała tutaj. Mam wrażenie, że nie wstydzą się, bardziej odkrywają to ciało, jakby starają się, wiecie, te krągłości swoje przebić w atuty i to widać, że są dużo bardziej pewni siebie pod tym względem. Mam takie wrażenie. Dla mnie Rio na ten moment, jesteśmy tu drugi dzień i jeszcze na koniec wjazdu będziemy 2 dni, czyli łącznie 4. To może pod koniec się bardziej wypowiem, ale na ten obecny moment, po tych dwóch takich pełnych dniach, no to ja jestem zajarany. Tam chłopakom, z którym jestem, to różnie. Niektórym bardziej, niektórym mniej się podoba, ale mi osobiście, no ja bardzo czuję klimat Ameryki Południowej, mi się tutaj naprawdę podoba. Oj, tam jakieś, wiecie, zastrzeżenia trochę do czystości miasta, no ja uważam, że nie można porównywać do europejskich standardów, w szczególności polskich standardów, bo one są bardzo wygórowane, jeśli chodzi o czystość miast. Tu jest taki, wiecie, Typowy południowoamerykański pierdolnik i albo się to kocha, albo się to nienawidzi. Mi się to bardzo podoba, szczerze mówiąc. Jest tutaj w tym szaleństwie metoda, moim zdaniem. Na pewno są bardzo szczęśliwymi ludźmi, mimo że nie są najbogatsi. I Brazylijczycy, ale podobnie z Argentyńczykami na przykład. Także myślę, że warto brać trochę z nich przykładu w niektórych aspektach. Mi tak się mądrze gada. Mam wrażenie, że w swoim życiu niekoniecznie biorę przykład z tego takiego chwytania, wiecie, chwili. Bardziej się przejmuję, wiecie, rzeczami, które muszę zrobić, jakimiś planami i tak dalej. Oni tutaj żyją tu i teraz i myślę, że warto się tego starać chociaż nauczyć. Chociaż troszeczkę. Na pewno lżej na głowie by było. I to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się co sobotę o godzinie 11. Trzymajcie się, cześć.